Dzisiaj muszę wam coś powiedzieć. Koniec z Wildcraftem. Już nie będę nagrywał Wildcrafta. Choć będę go grał, kiedy nie będę nagrywał i będę zdobywał poziomy. Ale niestety nie będę mógł go nagrywać, bo już nie mam pomysłów. A tak ogólnie to ja zamykam w 11 marca 2022 roku kanał. Wiem, że to jest niemożliwe trochę, ale muszę sobie trochę odpocząć od tego YouTube'a. No, ale akurat 1 stycznia 2022 roku, 23 roku wrócę. Tak, a to będzie 2023 rok. O. A to będzie 11, jest 1 stycznia, 1 stycznia. To więc trzymajcie się. Do widzenia. Nasze wspomnienia z Wildcrafta będą z nami.